Siemanko moi kochani widzowie, witam was tutaj w... <laughs> Siemaneczko moi kochani widzowie, witam was już w trzecim odcinku Ekonomicznego Akademika. Lukrecja e, zrobiła sobie drzemkę, zaraz ją obudzę, ponieważ musi odrobić lekcję e, na jutro do szkoły. E, w odcinku drugim przeżyliśmy pożar, zdobyliśmy trzech współlokatorów e, i prawie, no, spóźniliśmy się do szkoły i prawie poszliśmy bez lekcji. E, więc zaczynamy odcinek trzeci. Rose, y, czy ty... Aha, ona w ogóle jeszcze się nie wyspała, więc dajmy jej jeszcze chwilę. Dobrze, moja droga, ty sobie w ogóle tak, zablokuj sobie drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Lukrecji. E, idź, skorzystaj. Zjesz sobie jakąś kolację, ale coś takiego może, co nie wymaga e, używania kuchenki, onigiri. Zróbmy sobie. E, mimo że się wyspała e, troszeczkę, e, nie wyspała się, zdrzemnęła się, to znowu nam ten poziom energii bardzo spadł, a mamy jeszcze te lekcje nieodrobione. A czemu ty nie zmywasz naczyń w tym zlewie? O co tu chodzi, tylko w umywalce? E, także tutaj zaznaczałam odrabianie lekcji, ale no jest mega zmęczona. Gdzie ty poszłaś? Aha, wolisz u kogoś w pokoju odrabiać lekcje? Okej, spoko.
Shinizo.
Słuchajcie, jeszcze mamy tutaj projekt szkolny do zrobienia, a ona już jest w takim stanie, że ona chyba zaraz zemdleje. Sprawdźmy. Zemdlenie za jedenaście minut. Więc może idź się szybko. Nie wiem, czy zdążymy się jeszcze położyć, ale idź, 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 idź. No, no, dawaj, dawaj. No i patrzcie, ona już się położyła, nie? Więc generalnie mogłaby już iść spać, ale nie, ona musi wstać i zemdleć. Mogliby poprawić to, bo to jest totalnie bez sensu. E, słuchajcie, ja sobie wyrobiłam taki nawyk, em, że jak simy idą spać, na przy-, najczęściej są to wszyscy domownicy w domu, no tutaj akurat mam jednego sima pod opieką, ale gdy wszyscy domownicy się położą spać, ja zazwyczaj wtedy zapisuję grę. E, no niestety musiałam ją obudzić wcześniej, żeby ona tę lekcję dokończyła. Mamy szóstą trzynaście i jeszcze ona chyba w dodatku musi iść pod prysznic. No masakra, strasznie spadają te Jak to się nazywa? Strasznie spadają jej potrzeby. Ja nie wiem jeszcze niektórzy, jak ogarniają dodatkowe zajęcia dla nastolatków. Mnie się to w żadnej rozgrywce nie udaje. Po prostu te simy są wiecznie zmęczone. Ciągle muszę pilnować, żeby odrabiali te lekcje. I w sumie, nie wiem, no na nic nie mają siły ciągle, <laughs> tak jak ja. Ej, słuchajcie, dzisiaj jest środa! Oni powinni nam dzisiaj zapłacić. Robiąc sobie krótką przerwę, Lukrecja zauważyła trochę pieniędzy leżących na umywalce. Czy Lukrecja powinna zabrać pieniądze na przechowanie swojej szafki, czy natychmiast oddać je dyrektorowi? Przechowaj je! No pewnie, że przechowaj. dwieście pięćdziesiąt pięć dostaliśmy. Po e, zgłoszeniu zaginięcia pieniędzy dyrektor zarządza dokładny przegląd szafek. Lukrecja zostaje przyłapana z pieniędzmi i <laughs> musi za karę dłużej zostać w szkole. Pogorszenie oceny małe. Pie, wszyscy twoi współlokatorzy zapłacili czynsz. Otrzymujesz osiemdziesiąt pięć od każdego z nich. W sumie dwieście pięćdziesiąt pięć. Nie najgorzej, nie najgorzej. Trochę podrepelowaliśmy sobie budżet. Mm, następne pieniążki dostaniemy w niedzielę od współlokatorów. E, szkoda, że dyrektor zarządził te poszukiwanie, bo może wpadłaby nam jakaś dodatkowa gotówka. Ja jestem takim złym slytherińskim uczniem. Wiecie co, ja, ja jestem typowym Slytherinem. Ja bym schowała tą kasę do kieszeni i nikomu się nie przyznała, że coś znalazłam. <laughs> Dobra. Ej, ale wy wiecie, że wy możecie sobie usiąść na sofie i oglądać telewizję, nikt wam nie broni. I oni tak stoją od trzech godzin. No teraz wyłączył telewizor, a tak stoją sobie od trzech godzin, tak się telepią i, i oglądają telewizję na stojąco. Lukrecja wróciła do domu ze szkoły. Trzeba robić na ścianie miejsca na nowy dyplom. Jej oceny w szkole są zaledwie dostateczne? Czekaj, jak? Nie trzeba, nie trzeba robić na ścianie miejsca na nowy dyplom. Jej oceny w szkole są zaledwie dostateczne. No ciekawe, co jej rodzice powiedzą. Ale jakie dostateczne? Przecież ma czwórka, ale przecież ona ma tutaj ocenę prawie wspaniałą, więc o co chodzi? Ma drugi poziom umiejętności. Yy, Od razu, moja droga, idź odrabiać lekcje. To będzie priorytet teraz. Jak skończysz, to zjesz i zabierzesz się za szkolny projekt. Kurczę, no musimy zacząć ulepszać te rzeczy w domu, bo mamy nic nie zrobione. Musimy skądś zdobyć części do ulepszeń. Na razie mamy jedną, nic nie możemy ulepszyć. W ogóle zorientowałam się, że nie mamy żadnego kosza na śmieci. Ani w domu, ani na zewnątrz, więc musimy coś kupić.
Ten jest bardzo spoko, tylko nie wiem, gdzie go postawić, żeby nam nie przeszkadzał. Kurde, takie durne miejsce. Tutaj nie, tutaj nie, tutaj też nie. Może tu? Kurde, ale koło wejścia by się jakieś parasole przydały czy coś. A tu? Tutaj też tak głupio wygląda. Wiecie, co jest najgorsze? Że ona ma tak mało energii, że ja co, zrobię projekt, chciałam ją jeszcze wysłać, żeby nazbierała jakieś kwiaty do ogrodu, e, i, ale ona zaraz padnie, nie?
Lindsay Shard.
Ona e, wycieńczona za trzy godziny będzie. Więc no mega słabo. Muszę ją położyć wcześniej spać dzisiaj, żeby się wyspała.
Tomoda.
Zobaczmy, co numer nieznany. Czy zrobi nam prank? Wiem, co zrobiłeś w zeszłym tygodniu. Wiem wszystko. Jesteś w tarapatach. Rozłączam się.
Bara.
Hej, chwila, nie chcesz może... Y, połączenie przerwane.
Maypickin' Bar. Purple Limpy Nubis.
Przyszła do nas y, potencjalna współlokatorka. Zapytamy jej o zawód.
Kabaya? Yebs.
Lukrecja dowiedziała się, że Kaori jest bezrobotna. Okej, więc dobra, idziemy dalej odrabiać lekcję. Aha, nie da, nie da się. Dobrze, więc y, ogarnę może jej...
Nopsa.
Y,
Clonkus.
dobrze, pojadę z nią może ogarnąć jakieś kwiaty y, i wrócę tutaj do was. Nie no, powiem wam, że to jest jakaś masakra. Zobaczcie, co tutaj się dzieje. Ja nie jestem w stanie nią nic zrobić, bo ona jest ciągle niewyspana. Idź spać. Nie jestem w stanie pozbierać nią żadnych kwiatów, bo czuję się nieswojo. No nic nie jestem w stanie zrobić, ani nic przekopać, e, ani, nie wiem, pozbierać czegokolwiek. Introwertykiem się stała. No i dobrze, będzie miała święty spokój. Pogodna przez czterdzieści osiem godzin. Osiąga maksymalny poziom umiejętności gotowania. Super, same sukcesy. W dodatku znowu mamy nieukończone te lekcje. No, cały czas jej strasznie szybko spadają te potrzeby. Ja nie wiem, co w tej szkole się dzieje, ale ona wraca mega zmęczona z tej szkoły. No w sumie też tak miałam, jak miałam zajęcia od siódmej czterdzieści pięć, słuchajcie, miałam kiedyś zajęcia do siedemnastej, bo nie dość, że miałam normalne przedmioty, takie jak w każdym liceum, to jeszcze miałam zajęcia plastyczne i naprawdę przychodziłam zrypana.
I patrzcie, ona wstała i tak zabawę ma nisko, jest głodna. I ona wróci ze szkoły i dalej będzie potrzebowała zabawy. I ona znowu nic nie odrobi. Jeszcze zapomniała swojego zadania domowego, więc... Ej, obczajcie, my mamy wilkołaka w domu. Znaczy ja wiedziałam, że ona jest wilkołakiem, ale nie sądziłam, że w innej rozgrywce też to będzie działało. Idź pooglądać. I teraz wam to pokażę. Ona sobie pójdzie pooglądać kanał ogląd- dekoratorzy wymarzonych domów. I jej będzie rosło tutaj, wiadomo, zabawa, ale usiądź, po co ty stoisz? Będzie jej rosła zabawa, a przy okazji, zobaczcie, rośnie jej master... majsterkowanie. Nie, ciężko mi się wysłowić, jak mówię szybko. Tutaj leżą jakieś śmieci przed domem, więc ona sobie to przekopie. Może, y, może uda nam się odzyskać jakieś części, będziemy mogli ulepszyć jakiś sprzęt w domu. I zobaczcie, ona nie dość, że jest ciągle zmęczona, ma zaległości w szkole, to ona jeszcze teoretycznie tutaj powinna wszystko ogarniać, sprzątać, wiecie, żeby zachować jakiś standard tym e, współlokatorom, a ona nie jest tego w stanie robić, bo jest ciągle zmęczona. O Jezu, jeszcze jakiś wilkołak mi tu biega, jakiś pies po domu mi biega.
Soma Florb.
Sprzątnij i odrabiaj w końcu te lekcje. Popatrzcie, ona wróciła ze szkoły i ona ma już połowę tego, że jest niewyspana, a jest dopiero dwudziesta pierwsza trzydzieści. No nie, i ona jest przestraszona. Co tu się st- Wiecie co, my musimy e, z nią się pożegnać, bo ona nam wszystko w domu rozwali. Patrzcie. Patrzcie, co tu się dzieje. Poczekamy, aż ona e, przemieni się z powrotem w człowieka i pożegnamy się z nią, bo ona nam wszystkie sprzęty w domu niszczy. Nie, no patrzcie, to, to po prostu to się nie da grać. Wywalaj stąd. A da się ją przegonić? Uciekaj. <sighs> Nie mam siły. Nie, no popatrzcie, ona dalej ma te lekcje nieodrobione. Zbyt spięta. No nie, no już zaraz mnie coś trafi. Czekajcie, bo musimy ją zatrzymać i pożegnać się z nią. Współlokator, wyrzuć współlokatorkę.
Nie wiem, dlaczego mnie wyrzucasz. Może przez te wszystkie dziwne akcje, które raz mi się przy- wydarzyły. No nic, było miło, trzymaj się. No sorry, ale poniszczyłaś mi sofę. E, I co ja mam teraz z nią zrobić? Przepraszam bardzo. Jak ona wygląda? Zniszczyłaś mi wszystkie sprzęty w domu. Nawet nie mogę tego naprawić. No jak to wygląda? Dalej nie mogę lekcji odrobić. Ona nigdy nie będzie miała dobrych ocen w szkole, bo jest ciągle spięta albo niewyspana. Uczniowie mogą sami wybrać zadania, które wykonają w ramach nadchodzącego projektu szkolnego. Czy Lukrecja powinna wybrać łatwą pracę i zapewnić sobie dobrą ocenę? Czy znaleźć pracę bardziej wymagającą i nauczyć się czegoś nowego? No niestety, ale ona jest y, tak y, zmęczona i zestresowana, że y, damy jej łatwe zadanie. Co wyskoczyło? Oczywiście Lukrecja dostaje sześć na swój amatorski model, origami, a mała papierowa żabka nawet skacze, gdy się ją naciśnie. Dobra cena podnosi jej średnią ocen, kilka punktów. No i super. Szkoda, że dalej jest zestresowana. Sieć znajomych wymyka się spod kontroli. Towarzyski styl życia. Ona jest spięta, bo ma mało znajomych. Ten styl życia na pewno jej nie pasuje. Poprawa ocen. Jest, w końcu ma piątkę. No i super. E, idź pod prysznic. Moi drodzy widzowie, jest już piątek. Ja dalej nie mogę dać jej odrabiania lekcji, bo jest spięta. To może chociaż projekt niech zrobi. E, fajnie, przyszli no, nowi współpotencjalni lokatorzy. Przyjdziemy się z nimi przywitać. Gdzie ty idziesz? Aha, ty sobie siadasz, żeby porozmawiać z nim. Mhm, teraz wstaje. Mhm. I znowu do niego wraca. No to jest y, kompletna strata y, czasu na przykład w Simsach.
Wamba boy Yambalala.
Nie wiem, nie wiem, oni się tak dziwnie bagują.
Jiffa. <laughs>
Mm.
Przyjazne powitanie.
Abimi Shrozy.
I teraz tak, pogawędka i znowu zapytaj o zawód.
Nuloy. Bis Muchi Peachy? Uh-huh. Ah.
Oh.
Suao Havery.
I <laughs> teraz mnie coś trafi.
Uh.
Kiedy ty go przywitasz?
Gana Shuna. Tharb Benib.
Peppa Moy Zerxel?
Lukrecja dowiedziała się, że e, e, Selen pracuje jako miksolog w miejscu nazwie Bar i Kryjówka pod Ponurym Kłem.
Ow.
Mam nadzieję, że nie jest wilkołakiem, ale zaproponujemy jej bycie współlokatorką. E, przyjaźnie, pogawędka, zapytaj o zawód.
Weibo. Oh, Bentley Kabaya.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Lukrecja dowiedziała się, że Takumi pracuje jako operator pomocy technicznej w miejscu o nazwie Studio Deszczowy Dzień. Fajny zawód ma, dość ciekawy. Zaproponujemy mu e, mieszkanie tutaj. O, przyjął nasze zaproszenie.
Hey, Bentley.
Teraz sobie przydzielimy łóżka. I tutaj górne łóżko przydzielimy naszej nowej współlokatorce, Selen Lopez. E, a może to przydzieli... Mamy jednego faceta czy kilku? Bo kurczę, nie pamiętam. Przydziel łóżko i damy jemu.
Grisham. Wafid.
Także jednego, z jednym współlokatorem pożegnaliśmy się, ale za to mm, uzyskaliśmy dwóch nowych.
We Ella. Shibi Yaba. Lushiwa. Pashushi Peshanoi.
Nie zabieraj nam tych śmieci! Chcemy je przeszukać. Szperaj, by gromadzić. No nie. No i ona nam zabrała te śmieci i ja teraz nie jestem w stanie nic wygrzebać.
Balachurf? Flensha?
Zjemy bewsztyk tatarski.
Quick City.
O, słuchajcie, moi drodzy, zaczyna się. Obczajcie to, obczajcie to. Aha. To jest nasza potencjalna współlokatorka, no ale mamy... Popatrzcie, jakie łóżko nam zniszczyła ta Rir, czy jak ona się tam nazywa. Usuń ślady zadrapania za sto. Nie, nie będziemy teraz wydawać na to kasę.
Obi now.
E, a ile kosztuje nowe łóżko? czterysta. Może na razie się wstrzymamy jeszcze do przyszłego tygodnia. Na razie mamy komplet kobiet. Chyba jeszcze jednego e, mężczyznę tutaj e, simowego możemy wrzucić. Nastał ten dzień, że Lukrecja się w końcu wyspała. Może w końcu uda się odrobić lekcję.
Zjemy dzisiaj naleśniki. E, bardzo miło, że on naprawia nam wszystkie sprzęty w domu, ale przez to nie mamy części. Dzisiaj to jest naprawdę okropny odcinek.
Wavu.
Wszystko idzie nie tak. E, jesteśmy tutaj tak zdesperowani. <clears throat> Nie ma żadnych plonów nigdzie. Więc podjęłam decyzję, że po prostu wydamy trochę kasy i po prostu kupimy jakiś zestaw do hodowli kwiatów za trzydzieści pięć. Zobaczmy, co w nim będzie, bo obawiam się, że tam będzie ostrokrzew, a on nie jest drogi. Otwórz paczkę.
Uh-huh.
O matko, patrzcie, trzy, e, <laughs> trzy, e, sześć. Przepraszam, sześć sztuk ostrokrzewu i to jest właśnie to, e, czego się obawiałam. Bo albo dają nam tutaj stokrotki, które są bardzo mało warte. O, Jezu, w końcu coś innego. Chryzantemy wyrosły. Dobra, i my sobie je tutaj posadzimy. Teraz będziemy musieli je pilnować i zbierać rano, żeby nikt nam ich nie zebrał. Em, zdecydowałam się, że postawię tu jednak płotek i zablokuję dla wszystkich z wyjątkiem Lukrecji, żeby nam nikt nie podkradał lato i jesień.
Tebow. Ganir. <laughs> Pruba.
Czyli my nie będziemy mieli żadnych plonów tutaj, bo to jest na lato.
Babe. Kubara.
A mamy wiosnę, więc nic nam nie wyrośnie.
Uni.
Dobra, Lukrecja wstała. Przebierz się z tego rozpraszającego wdzianka. Dzisiaj jest ciepło, więc w sumie załóż sobie tą koszulę. E, dzisiaj spróbujemy, e, odrobić, odrobić, e, skończyć projekt oraz ulepszyć jakieś sprzęty w domu. Mamy niedzielę i na tym dniu sobie później zakończymy ten odcinek. Ja Wam tylko jeszcze chciałam pokazać. Wszyscy Twoi współlokatorzy zapłacili czynsz, otrzymujesz siedemdziesiąt cztery od każdego z nich, w sumie dwieście dziewięćdziesiąt sześć. Jak Lukrecji starczy dzisiaj siły, to pójdziemy jeszcze przerobić sobie, e, te składniki, które nazbieraliśmy, jakieś takie śmieci, pójdziemy sobie przerobić na, może na eko-części. I mamy ich ty, e, sto czterdzieści jeden i pięćdziesiąt pięć, e, więc może się uda. Pracuj rzetelnie.
Obczajcie to, jaką mamy tutaj symfonię. Cudowne. Udało nam się skończyć projekt, jest on jakości dobrej. Wrzucimy go sobie do wyposażenia, ogarniemy Lukrecję i pójdziemy, spróbujemy ulepszyć, ulepszyć części, może nie, ale spróbujemy wyprodukować z odpadów eko-części, którymi będziemy mogli ulepszyć nasze sprzęty w domu. Pojawił się kolejny potencjalny współlokator.
Noon.
Zapytajmy o zawód.
Upper Lorsch.
Działa jako operator pomocy technicznej o nazwie Studio Deszczowy Dzień, czyli podobnie jak tutaj jeden z naszych współlokatorów, więc go przyjmiemy, bo mamy ostatnie łóżko w męskim pokoju.
Krimbo. Nivda. Schwenchnia.
Oh,
Crap.
I teraz jakbyście chcieli sprawdzić, ile macie współlokatorów w domu, najeżdżacie sobie na łóżko, jeśli oczywiście przypiszecie je współlokatorowi, a warto to robić. Macie tutaj pokazane, które łóżka są zajęte. To jako ostatnie jest wolne, więc przydzielimy je naszemu nowemu współlokatorowi. Przyjechaliśmy sobie do Knoxa, poznaliśmy go i tutaj u niego na legalu można sobie przerobić części. Ewentualnie jak tutaj mamy nazbierane już te wygrzebane z kosza takie organiczne półprodukty, możemy sobie podejść do tej maszyny. Czekajcie, jak ona się nazywała? Eee, do, fabrykator, dobrze powiedziałam. I stworzymy sobie część do ekoulepszeń. E, nie radziłabym na początku robić e, tych tutaj części, ponieważ e, ta maszyna jest bardzo kapryśna i e, przy niskich poziomach ona Wam będzie robić e, żarciki, e, będzie Wam zużywać te tutaj półprodukty, a czasami po prostu nie dokończy Wam mm, robić tego przedmiotu. Więc ona też musi się nauczyć te produkty wytwarzać. Więc na początku polecam tylko te eko-części robić, a dopiero później jakieś e, ewentualnie meble.
Yeah.
O i patrzcie, i to jest właśnie to. Ta maszyna się zepsuła, wciągnęła ją do środka e, i moje półprodukty, które tutaj miałam, e, zostały zużyte. E, a e, tej ulepszonej części eko dalej nie mam. Zrobimy jeszcze, widzicie? Zużyły się. Zużyły się nasze e, półprodukty, a e, dalej nie ma części do ulepszeń eko.
O, popatrzcie, tutaj sobie najecha-, e, najechałam na, tą, e, na ten nastrojnik Sima. Oszalał. Niepowodzenie wytwarzania. Fabrykator ma dzisiaj bojowy nastrój.
Zipanork.
Czy muszę coś więcej mówić? E, słuchajcie, zrobiliśmy e, trzy części do eko ulepszeń. Teraz możemy sobie wrócić śmiało do domu i spróbujemy e, ulepszyć jakiś nasz mm, w domu sprzęt. Prawdopodobnie będzie to ubikacja i spróbujemy zrobić ją w taki sposób, żeby ona zużywała mniej wody. Zobaczmy jej tutaj potrzeby. Nie jest źle. I spróbujmy ulepszyć. I zrobimy sobie maszynę do recyklingu wody przy użyciu eko-części. Słuchajcie, udało się. Lukrecja ulepszyła toaletę. E, mamy już maszyny do recyklingu wody. I tak będziemy sobie powoli działać i wszystkie te tutaj mm, armatury po prostu zrobimy tak, aby zużywały jak najmniej wody, ale to będzie trwało. Te półprodukty będziemy musieli przerabiać na te ekoczęści. E, mamy już niedzielę dwudziestą drugą trzydzieści dwie. Na tym sobie zakończymy, słuchajcie, mój e, tutaj odcinek. Ogólnie ten odcinek to jakaś jedna wielka masakra. E, było tutaj dużo <laughs> niepowodzeń, e, ale w sumie zakończyło się dość całkiem fajnie. E, to by było tyle w dzisiejszym odcinku. E, widzimy się za tydzień w piątek o dwudziestej, a my się tymczasem z Lukrecją z wami żegnamy. Zostawcie suba, łapę w górę oraz komentarz. Trzymajcie się, pa!
Oh.
Mimlek? Yarva Zarde. Torque Bashoshi? Gaba Gaba Pomere Guas. Unbelievable. Bibalo Noyam?